Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Pozdrowienia z tej strony dla Was wszystkich, a szczególnie dla pani Jadzi i jej kółka różańcowego. Byłego kółka różańcowego, bo już <laughs> skończyło im się różańcowanie, zaczęło im się normalne, piękne życie i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Każdy powinien być wolny, każdy powinien paść się na takiej łączce, na jakiej chce. Jeden chce łączkę kościelną, niech się tam pasie. Drugi chce łączkę zupełnie inną i niech się tam pasie, a ktoś inny idzie do źródełka i niech się przeglądnie w tym źródełku, kim jest. Czy jest owcą, baranem, czy jest drapieżnym stworzeniem, które jest bezczelne, pewne siebie i nikogo się ani niczego się nie boi. To musicie sami już zadecydować. Dobrze, ale zanim zadecydujecie, zapoznajcie się z talerzem, z prawidłowym talerzem. A zanim z talerzem się zapoznacie, zapoznajcie się z prawidłowym przeliczeniem. Mam nadzieję, że prawidłowym, o ile nie popełniłem błędów, ale ostatnio coraz mniej błędów popełniam w tym jedzeniu, w tym żywieniu, w tym dożywianiu. Już Wam pokazuję. Dzień wczorajszy. Zrealizowany w punkt, dokładnie w punkt. Czyli wczoraj były placki serowo-jajeczne, przepis drugi z książki kucharskiej. Nie sięgnę, bo to przewrócę coś po drodze. Mam tu jeszcze parę rzeczy. Zanim tutaj się podniosę, to może być katastrofa. W każdym razie były to placki serowo-jajeczne, przepis drugi z 200 gramami mąki. Zamiast 100, 200 gramów. Tam książka kucharska. Drugi przepis. Dobrze, to było wczoraj. Dzisiaj mam przygotowany przed sobą oczywiście wasze zdrowie. Ja wiem, że kawę powinno się pić za ucho, bo to jest to ucho, można sobie ewentualnie tak, ale ja bardzo lubię w ten sposób pić. Także wybaczcie, że nieraz piję nie trzymając kawy za ucho. Pokazuję Wam miseczkę dzisiejszą. Najpierw Wam ją pokażę. Wszystko, co dzisiaj będzie, mieści się na tej jednej świętej misce. Poznajecie, co tu jest? 4 żółtka, 4 żółtka, w sumie 8. 300 gramów kartofla, ziemniaka po mojemu tutaj, ziemniaka. 200 gramów świętych kabanosów z fundacji imienia lekarza medycyny Jana Kwaśniewskiego, czyli z Akademii Zdrowia, przysłanych przez Polę. Koniec, tyle. No i śmietanki. Śmietanki, ile śmietanki? Dokładnie do tej, do kawy. Słodka śmietanka dotąd. Tu reklamuję bezkasowo. Akurat skała. Ta w moim rejonie jest the best. The best of the best. Póki nie ma lepszej, na takiej bazuję. Nie mam żadnych zastrzeżeń do tego. Tyle. Tyle. Tyle, co mieści się w jednej dłoni. Spora ta dłoń, nie? No, mieści się? Mieści się. Jakbym to pionowo, też się zmieści. Dobra, czyli tyle, co ojczulek Pio na rozmowach w Nowej Hucie mówił.
I teraz tak. Pani Jadzia i jej koleżanki z kółka byłego różańcowego, w cudzysłów oczywiście wzięte, żartuję. A dlaczego nie? Pamiętajcie, szanowne panie, ja z panią Jadzią wczoraj rozmawiałem, także wiem, co się tam dzieje. Serdecznie was bardzo pozdrawiam, wszystkie, co do jednej. Zobaczcie raz jeszcze. Tyle, tyle. Tyle na grubasa jak ja. Ale ten grubas traci wagę. Bardzo powoli, ale punkt za punktem. Dzień za dniem, dzień za dniem. Ważę się codziennie, nie będę wam mówił ile, jak to idzie. Idzie, po prostu idzie. Mimo że wiele się nie ruszam, bo już nie mam czasu w tej chwili na te 8 km czy 4 dziennie, ale chodzę, chodzę, nie jest źle, ruszam się. To jest jedno. Bilans tego dzisiejszego dnia. Już wam pokazuję bilans dnia dzisiejszego. Białko, tłuszcz, węglowodany. Tutaj macie z prawej strony co jest w towarze i już wam mówię. Żółtka 8 razy, 8 sztuk żółtek. Ziemniak 300 gramów, 300, czyli 3 średniej wielkości ziemniaki wielkości pięści. No tak jak wam tu pokazałem. Śmietanka 200 gramów. Tej śmietanki 200 gramów tutaj. Cała butelka to jest pół litry, czyli 500, tu jest 200, to jest dotąd. A może źle, źle zaznaczyłem, 200 może niżej. No w każdym razie 200. Nie cała flaszka, nie cała butelka. Śmietanka. Miała być mortadela, ale jej nie będzie dzisiaj. Mimo iż jeszcze nie dojadłem tej mortadeli, ale stwierdziłem, że chcę zejść z tłuszczem troszkę w dół. Dlatego, że ciała ketonowe są dalej na +2. To znaczy, że dalej tłuszczu dla mnie jest za dużo i organizm tyle tłuszczu nie potrzebuje. Więc zamiast mortadeli, którą tutaj początkowo miałem wpisaną 100 gramów, dałem dwa razy kabanos. Podwójną dawkę, czyli 200 razem 200 kabanosa zamiast setki. Dlatego, że w mortadeli w 100 gramach miałem 38 tłuszczu, a w kabanosie mam 19 tłuszczu. Więc zszedłem, zaraz zobaczycie do jakiej proporcji. Tu na dole macie proporcję. Tu jest proporcja. 1 do białko, tłuszcz, węglowodany, 1, dobrze, pokazuję dobrze. Białko tu, tłuszcz, węglowodany. 1 do 2,5 do 1. Czyli schodzę do dolnej granicy prawidłowego, książkowego żywienia optymalnego. W przypadku, gdy intensywnie spala się tłuszcz własny, można zejść w dół, poniżej 2,5 z tłuszczem. Schodzi się nawet, uwaga, w skrajnych przypadkach, gdy super to się spala, nawet 1 do 1. Przez pewien czas, oczywiście, dopóki się to spala. Tak można zejść. Ale klasycznie schodzi się do 1,8, nawet do 1,5. Dobrze, czyli to jest. I teraz ile tego jest? Białka. Białka w gramach. 59,4. U mnie dla wagi należnej, takiej perfekcyjnie wyliczonej, jest optymalnie 56. Mam troszeczkę więcej, ale dlatego, żeby proporcja mi się lepiej zgodziła. Czyli mam 59,4 białka, 147,8 tłuszczu i węglowodanów 58,2.
Tak, 58,2. Jest więcej węglowodanów. Dałem troszkę więcej węglowodanów z tej przyczyny, żeby te ciała ketonowe jednak troszeczkę zeszły, choćby nawet do +1. +1 na tej tabelce, jak pokazuję. Jutro Wam pokażę, jak wyglądają paski do badania ciał ketonowych w porannym moczu. To będziecie wiedzieć. Dobrze. Teraz przechodzimy do części drugiej mojego dzisiejszego tutaj wystąpienia. Najważniejsze Wam pokażę. No, nawet nie najważniejsze. Równie ważne dzisiaj będzie czytanie, ale będzie czytanie nie z książki pana doktora Jana Kwaśniewskiego, tylko będzie czytanka z tekstu, który został popełniony, został napisany w 2014 roku, gdzie tylko wąska grupka ludzi go przeczytała. Tekst pana Tomasza Kwaśniewskiego tyczy się struktur białkowych, tyczy się białek. Dla wielu z Was będzie to tekst w ogóle niezrozumiały, no capito będzie dla niektórych zupełnie, ale nie martwcie się tym. Pan Tomasz tak skwitował ten tekst. Ci, co nie zrozumieli, niech w ogóle nie zajmują się tym tematem. A tak naprawdę tym postem, tu jest tak napisane. Ci, co coś skumali z tego tekstu, ale nie do końca, niech sami dojdą do tego, aby nie zadawać mi pracochłonnych dla mnie pytań, na które nie odpowiem, bo uczyć nie lubię. Pan Tomasz. I to było, wszyscy, którzy chcą sobie poszerzyć tą tematykę, a bardzo zachęcam Was do tym. Jest to na forum dr-kwaśniewski.pl. Tam wchodzicie i tam macie z dnia 31 marzec 2014 rok, godzina 8:04 sekund 16, żebyście łatwiej mogli znaleźć. To jest lokalizator tego tematu i już ja sobie tu wypisałem, kochani, żebym tutaj nie musiał szukać i grzebać po monitorze, bo za chwilę coś mi zniknie, coś się pojawi, coś się nałoży jedno na drugie i znowu się poplątam. I tak się poplątam w tym tekście, bo tekst jest arcyciekawy, arcyskomplikowany, to znaczy tak naprawdę nie jest skomplikowany. Mógłbym go wam w sumie, może wam spróbuję potem wyłożyć tak po chłopsku. Pan Tomasz uczyć nie lubi, natomiast mnie czasem to dobrze wychodzi. Może nie tak super, bo to jest tekst o E.T. Może ten drugi? O E.T., o ci z kosmosu, którzy przybyli, wiecie, bliskie spotkania trzeciego stopnia, kosmici lądują, spotykają się z ludźmi, ale z kim się spotkają? Z debilami się spotkają, ze stadem baranów jedzących trawy. No po co takim kosmitom tacy ludzie? Po co im? No może ludzie są i by się do czegoś im przydali, do wyssania energii czy czegoś tam innego. Ale lepiej, żeby to było bliskie spotkania trzeciego stopnia na równi. Nie na równi pochyłej, gdzie tu będą kosmici, a tu ludzie, tylko na równi.
Równy z równym, stworzenie ze stworzeniem. Tak by było najlepiej. No i po to właśnie ten cykl moich nagrań, między innymi, żeby co niektórych przygotować do bliskich spotkań trzeciego stopnia. Wprawdzie niekoniecznie musi być to ta, wiecie, wysoka góra stołowa, tylko przy prawdziwym stole, żebyśmy mogli siąść z kosmitami, zasiąść przy, wiecie przy czym? Podaję. Przy tłuszczu odpowiednim, przy odrobinie, przy lampce czerwonego wina, nie? I przy czymś tam jeszcze. To znawcy tematu wiedzą, o co chodzi. Dobra. Przechodzimy do twórczości pana Tomasza Kwaśniewskiego. A, jeszcze na marginesie dodam, że pan Tomasz obiecał, że w lutym będą spotkania. Wideo tutaj na internecie. Będziecie mogli pana Tomasza posłuchać, jak będzie rozmawiał. No, zgadnijcie z kim? Z Kambodżą. Dokładnie, z Kambodżą, tak. Dokładnie. Także pan Tomasz będzie międzykontynentalnie działał. No to co? Jedziemy. Problem w... Czy może jeszcze wcześniej wam to? Mówiłem, że się pokicham z tym wszystkim. Dobra, od tego muszę zacząć. Dobra. Zacznę z grubej rury. ET. ET to jest taki skrót. E łamane przez T. To jest iloraz aminokwasów niezbędnych do ogólnej zawartości azotu w białku. Czym wyższa to ET, tym lepiej. Rozumiecie? Pokazywałem wam wczoraj aminokwasy. Strukturę, znaczy nie strukturę, powiedziałem wam, że białka to jest połączenie cegiełek, różnych cegiełek, tam jest 20 czy 20 parę cegiełek, które łączą się, te aminokwasy, te cegiełki, to aminokwasy łączą się w białko. Białko, czyli cały ten obraz. Jednego białko. To jest jeden obraz, to jest jedno białko. Wyobraźcie sobie takie coś. Co jeden obraz, to inne białko. Jedno jest na paznokieć, jedno jest na oko, jedno jest na brodę, trzecie jest na skórek z nosa, który się tutaj złuszcza czasami, albo tu z drugiej strony, albo tu na oku gdzieś troszkę. To są białka. Nasze kości również są białkami. Nasze, co nasze? Nasze serce jest białkiem, nasza wątroba jest również z innego białka, powięzi i tak dalej. Miliony białek i miliony struktur. Każda troszkę inna. I teraz tak, ten iloraz aminokwasów niezbędnych do ogólnej zawartości azotu w białku, czym wyższa, tym lepiej. Są takie białka, są takie struktury białkowe, które bardzo łatwo ulegają zmianie, przekształcają, inaczej, które bardzo łatwo się spalają w naszym organizmie. I to są białka dla nas najmniej korzystne.
Dlaczego? Dlatego, że my białka potrzebujemy po to, żeby rozbić je na cegiełki, czyli na poszczególne aminokwasy, które mamy wchłonąć przez jelita, przez jelito cienkie, przez kosmki jelitowe, z których mają być zbudowane prawidłowe struktury białkowe, czyli prawidłowa budowa i odbudowa naszego organizmu. Tylko do tego służą białka. I teraz tak, ilość tych aminokwasów, jednej, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, z tych 20, z tych puli 20 paru i ich proporcje między sobą są ściśle określone dla naszego organizmu. Ale ulegają też zmianom te proporcje. Dziś jest troszkę inna proporcja, jutro troszkę inna. Ogólnie pula proporcjonalna tych aminokwasów jest w miarę stała. I żeby ją zagospodarować jak najlepiej, taka najbardziej odpowiadająca nam jest, wiecie gdzie? W żółtkach. Żółtka jaja kurzego. Tam jest to optymalnie. To tak jakby ktoś zaprojektował żółtko jaja kurzego jako idealny pokarm dla naszych organizmów, dla naszego białka na uzupełnienie. Oprócz, no ale to zaraz, to jeszcze do tego wrócę. Wszystkiego Wam tutaj nie powiem, bo za dużo bym powiedział. Rozgadam się i zejdę z tematu, a tu muszę trzymać wątek. I teraz tak, to ET, czyli iloraz aminokwasów niezbędnych do ogólnej zawartości azotu w białku, czym wyższa, tym lepiej. Ten iloraz ET, to im lepiej, to białko jest mniej reaktywne na spalanie. Czyli cyferka, która jest przy tym ET, na przykład 3,25, albo na przykład 1,05, albo 3,0, albo 2,5. To są takie cyferki, to są te właśnie ilorazy. Ja tu się nie zagłębiam. Jak zagłębicie się w tekst pana Tomasza, to sobie rozwiniecie. Ja wam tylko pokazuję ideę, że im gorsze dla nas białko, tym łatwiej zaczyna się ono, tym łatwiej się ono spala. Bo ono ma się nie spalać. Białko nie ma dawać nam energii, tylko białko ma nas odbudowywać. To jest pierwsze to, co chciałem wam powiedzieć. W miarę się to chyba udało. I teraz, dlaczego białko ma się u nas nie spalać? Dlatego, że jak białko zaczęłoby się u nas spalać, to trzeba by było z naszej energii zabrać energię, żeby wyrzucić popioły i te wszystkie rzeczy po spaleniu tych białek. A my nie chcemy ich wyrzucać. My chcemy je tylko tyle pozyskać, ile potrzebujemy. Od ilości pozyskanych i od kombinacji tych pozyskanych białek zależy nasze zdrowie, samopoczucie i nasza długowieczność. To jest klucz do długowieczności. Żonglerka białkami. Nie za dużo, nie za mało i takie, i tylko takie, jak mają być. Wskaźnikiem, jednym ze wskaźników na to jest tak zwany azot polipeptydowy, czy tam białko polipeptydowe, nie, chyba azot polipeptydowy, tak się to chyba nazywa, ale oczywiście mogę się pomylić. Musicie sprawdzić sobie tam dokładnie, bo ja się bardzo często mylę, ostatnio nawet świadomie się mylę i tak ma być. Sprawdzicie sobie. W każdym razie im tych śmieci polipeptydowych w naszym krwiobiegu więcej, tym gorzej, tym starzejemy się szybciej, nasze białka są coraz gorsze.
O jakości białek jeszcze też będę mówił. I teraz dalej. Przechodzimy do dalszego tutaj, dalszej czytanki. Ja to czytam to, co wypisałem z pana Tomasza z 2014 roku. Wyobraźcie sobie, że jakie są najlepsze białka te, które mają to ET wysokie? To jest tak. Jaja mają 3,25, wątroba 2,95, a zwykła żelatyna, na przykład białko żelatynowe, takie jak ze sklepu spożywczego, ma na przykład 1,05. Ale tutaj jest bardzo ważna uwaga. Uwaga pana Tomasza, czy ją spisałem? No nie napisałem tego. Musiałem, pamiętam to, ale nie spisałem tego, albo spisałem tego gdzieś dalej, ale wam wytłumaczę. Pan Tomasz dodał o tym ET, o tym ET, o tych spotkaniach trzeciego stopnia, taką bardzo ważną rzecz, że żeby w ogóle te białka dla nas były do przyjęcia, czyli takie, które nie mają w ogóle tej energetyki, nie dają, tylko budulcowe białka, one nie mogą być, ten współczynnik ET nie może być niższy niż 2,90 albo 2,95. Tu się mogę mylić o 5. Ale to pan Tomasz może mnie poprawić. W każdym razie powyżej tego współczynnika białka są budulcowe. Czyli sugestia jest taka, mój wniosek jest taki. Wyłącznie białka, które mają minimum te 2,90. Dopiero w górę, to ET 2,90 i w górę. Czyli wchodziłoby to co? Twaróg, jaja, wątroba. Cała reszta jest niższa. Fenomen, nie? Gdzieś taki tekst jest u pana doktora Przemyka, co jest najważniejsze, jakie są najważniejsze białka. No i dlatego dzisiejsze moje tutaj, to dzisiejsze mojego jest 8 żółtek tutaj. Dlatego ta kiełbaska, która ma specjalny skład, Rafał wie, o co chodzi, ja też wiem, o co chodzi, ale to nie jest na wizję. To jest specjalna kiełbaska. Ona taka tutaj ma być. Pewnie, że lepsza byłby może pasztet ten wątrobowy, który jest, ale pasztet będzie na jutro. Dzisiaj jest kiełbaska, bo jest otwarta folia, więc trzeba ją dojeść. Tu też trzeba troszkę ekonomii. Dobra, jedziemy dalej. Co tu u pana Tomasza jeszcze wypisałem? Uwaga, nie mylić żelatyny z kolagenem. Przepraszam, nie mylić żelatyny z kolagenem i nie mylić twarogu z kazeiną. Ja wiem, o co chodzi i to jest niesamowite, a wy mam nadzieję, że jak będziecie drążyć temat, to też zrozumiecie dlaczego. O, jest, mam tu wypisane. Minimum 2,90, wówczas 0,8 grama białka na 1 kg masy należnej ciała. Pan Tomasz, no właśnie, wiedziałem, że to znajdę. Dobra, wypisałem sobie to. Żeby białka było tyle, czyli w moim przypadku przy 170 wzrostu, jeżeli mam, żebym miał białka 0,8 grama na 1 kg masy należnej ciała, żeby ta proporcja białek do mojej wymiany wewnętrznej działała, to muszą to być białka, które ET mają powyżej 2,9. Teraz rozumiecie?
Inaczej tych białek trzeba będzie niestety, ale więcej. A jak za dużo białek, to będzie trzeba brać energię, żeby je zutylizować, wyrzucić, czy tam spalić, czy tam cokolwiek innego zrobić. To jest energochłonne, to jest nieopłacalne i przez to się starzejemy. Dalej. Pan Tomasz pisze tak. Problem w tym, ile spożytego białka będzie użyte na budulec i regenerację, a ile zostanie przepalone na cyklu kwasów trikarboksylowych. Białka bogate w aminokwasy, gluko- i ketogenne sprzyjają spalaniu, a białka o wyższym IT do budowy i zamiany głównie w neuroprzekaźniki. ET, wykrzykniki, kolagen, twaróg, jaja. Tomasz Kwaśniewski, 29 styczeń 2014 rok. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam to na początku, to co teraz przeczytałem. I tym sympatycznym akcentem pragnę dzisiaj zakończyć mój dialog, bo z Wami dialog, Wy tam wpisujecie, więc jest to forma dialogu, a tak naprawdę to jest moje pobożne życzenie, moje pobożne gadanie. Raz jeszcze pozdrawiam kółko różańcowe, <laughs> tam z dalekich, z dalekich południowych okolic. Miłe Panie, Wasze zdrowie i pamiętajcie, pilnujcie tego jak bardziej niż oka w głowie. Możecie oka nie mieć, ale tego pilnujcie. Tej miseczki, tego świętego talerza. Życzę Wam wszystkim pięknego dnia. Zapraszam na jutrzejsze moje wynurzenia. Może coś oprócz pięknej miski skomponowanej postaram się Wam jeszcze coś fajnego wyszukać, znaleźć, żeby Was zupełnie nie zanudzić. Trzymajcie się.